Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Warlords Battlecry trzy na moim kanale. Dzisiaj ze mną w drużynie jest pan Dziadzior
Witam serdecznie z całą rodzinką.
oraz pan Artur Pierwszy Wielki.
Dzień dobry.
Kto gra na słuchawkach? Nie, nie na słuchawkach.
Ja wyciszyłem.
Weź się tam ogarnij.
Nie, wszystko wyciszyłem po prostu. Więc nie, nie bój żaby.
Dobrze.
On się buduje same te, tych przystani, nie wiadomo ile, dobra.
Znaczy na starcie to dwie, ale mnie nie przesadzaj.
Ogarniam.
No chyba że krychy ci damy, no to możesz od razu ze cztery.
Nie, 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 dobra. Nie będę też tak szarżował, żeby nie było.
Ja mogę pójść w supporta trochę, no. Jeżeli chcesz.
Ja potem wam będę i tak surowce, tobie będę Artur wysyłał, bo ty masz mroczne. Złoto będę ci wysyłał.
Spoko, ja mam jakiś techniczny lag.
Mission Impossible.
Możesz... Mm.
Już szkielet do mnie idzie, żeby zeskautować.
Od Kronosa pewnie.
No nie wiem, nie wiem w sumie gdzie, gdzie kto stoi.
Czarny stoi na środku, więc to jest na pewno Kronos.
To czekaj, to jakiego koloru ten szkielet?
Mm.
Zaraz się tu wyłoni.
Ej, normalnie mam lagi. Ściny mam. Będę musiał zrestartować po tym, po tym, po tej grze.
Jora. Co on ma za statystyki? O kurwa. Trochę mi najebał.
Your buildings are under attack.
A, nie będę wykorzystywał tego bu- bugu do respienia mieczy, bo to przesada jest.
Ja nawet nie wiem, jak się go używało, jak tam grałem. To widzę, to może się przydać.
Bardzo fajnie się go używało.
Super się go używa.
Naprawdę, muszę ci powiedzieć, że jedna z, jedna z lepszych rzeczy, jaka mnie spotkała.
Eee,
Dobra, u góry jest coś, co strzela piorunem, a na środku jest mroczny elf, czyli Kronos ma mrocznego elfa.
Zobaczysz. Aj, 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 aj.
O, nie umarli. Dobra.
Będzie raszowanko?
Weź ich, nie, nie dawaj im, ej, nie dawaj im głupich pomysłów, co ty?
Nie wiem, nie wiem, co jest na dole.
Niech, niech spróbują. Tylko pytanie, w którą stronę, gdzie?
Wiadomo gdzie.
Ej, ty, no mam lagi! Kurde, no zabij tego! Dobra,
Pewnie mnie, bo jestem powolny.
A, u góry.
mam was, mam cię gdzieś.
Arcio, musisz ten, wybronisz tam, czy, czy nie bardzo?
Ale co, oni powiedzieli, że nie będą robić raczej, jeżeli będą robić, to są totalnymi chamami i ja się do nich nie odzywam.
No właśnie, nie wiem, czy wybronisz, stary. Dobra, ty wziąłeś ten kamień, chciałem ci go zajebać, ale dobra.
Na pewno nie wybronię, ja się Ej, god fucking damn it. Dobra, idę już do następnej ery, tu buff do odporności.
Hmm, kamień, kamień, kurwa.
Początek trochę.
No to SkowronV daj. Ja poprosiłbym kryształ, jeżeli ma Skowron.
Ja bym prosił kamienia.
Your hero is under attack.
Ej, no beznadziejne. To beznadziejne.
Kurwa.
Your troops are under attack.
Orkowie na dole.
O chuj.
Oj, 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 oj. Może mieć, może mieć tak.
No powiem wam tak, ja mam lagi, e, udajmy, że mnie wyjebało i zagrajmy next.
Nie, spróbujmy się z nimi.
Armies are available.
Ja na siebie mam tego mroku.
Jora, Jora jest orkami, nie?
Ja na środku jest ten. Kować tutaj, bo jest przypał.
Ej, no atakuje mnie liszami, no co za zwyrol.
Ech.
Więc jednak.
Dobra, dobra. Co za hamidło. Dobra, ja przestaję robić jednostki w takim razie. Ej, ale kurde.
Weź, bo on tam zaraz więcej szkieletów zrobi.
Już? Tak szybko raż? Ja pierdolę.
Znaczy ja wiem, czy tak już. Dla mnie to całkiem normalna prędkość.
E, ja już lecę z bazy, to nie ma sensu dalej tutaj bronić. Poda.
Uff, weź mi, stary, po...
Wiesz co, rób ten bug z mieczami, no bo kurde, raż liszy, no.
Nie, poczekaj, bo zapomniałem o trzeciej erze.
Your buildings are under attack. Research complete.
Dobra.
Your hero is under attack. Research complete.
Sytuacja.
Research complete.
Nie, on będzie teraz chyba na mnie szedł.
No, mam nadzieję, że ty się wybronisz. Ej!
Your hero has fallen.
Nie.
Super, że jednostka w jednostce i mi tu zabija bohatera.
Your troops are under attack.
Bił ci bohatera? Bo ja nie słyszę przez moją przyczyny.
No.
Ej, ej, ej.
No, zabił mi bohatera. Jeden jeździec.
Jezu.
Jeździec w bohaterze i... I mi go zabił.
Dobra, masz już te duszki? Nie. Dobra, ja ci wysyłam pięćset krychy w takim razie, dziadzior. Ty już masz handel. Czemu nie masz handlu?
New buildings are available.
Nie mam nawet tego budynku, czekaj chwilę.
Dobra, czekam chwilę.
Dobra, od razu będzie handel jak ten. No bo jestem powolny, bo się zapatrzyłem na te lisze. Liszaje paskudne.
Dobra, ja potrzebuję czwartej. W ogóle mogłem inaczej zagrać, gdybym wiedział, że to są orkowie, mogą zupełnie inaczej.
Ale chamsko. Cwaniak.
<laughs> Uzupełnij wieżę bohaterem i strzela i się tak przenoś z wieży do wieży, tego wystrzelasz.
Your buildings are under attack.
Hero w ogóle.
Oni nie mają dużo surowców, więc, więc spoko.
No i...
Dobrze, że zdążyliśmy przed zbugowanymi mieczami. Ale te miecze nie są niepokonane, te miecze są łatwe do ogrania. Przecież mają tyle elektryków, że ja pizgam.
Dobra, chuj. Zjebałem w ogóle nie wysyłając tam jednostek swoich wcześniej. No cóż.
No trudno, ja po tej grze zrestartuję kompa i mogę grać nexta.
Ja też powinien, muszę grać nexta, bo to strasznie zwaliłem. Olałem drugą erę. Eee, przez to nie mam, nie mam w ogóle buffa do respienia mieczy.
Przecież jeżeli stracić kamienie...
Gdybym wiedział, że gram na orka, to ja bym od razu, wiecie... Ja bym z, yy, obstrał w ogóle szermierz, żebym rycerzy robił, bym go po prostu zraszował.
Dobra, ale to tak czy siak nadal możemy to wygrać. Ja ci będę robił mięso armatnie, a ty będziesz to robił w miecze, tak czy tak.
Dobra, próbuj, graj. Jak próbuję tu wymikrować coś i zniszczyć jakieś twierdze. Przystanie.
Dobra, no jak widzisz, ja tutaj będę robił ci mnóstwo, mnóstwo kupców, tak zwanych. Nice, nice, nice. Jeżeli obronisz dziadziora, a dziadzior się jeszcze lepiej rozwinie, to będziemy mieli szansę dosyć spore.
No, jak nie przyjdzie ork z szamanami.
No.
Szkoda mi tego bochcia troszkę.
Ork z szamanami, święte słowo. Czemu ja święte słowo zrób?
No, potrzebuję zbudować.
O, stare święte słowo, ja ci wybudował mnóstwo krycha, ty wystrzelasz wszystko, nie mają same złe rasy.
No, faktycznie mają same złe.
<laughs> Gramy to. To nie jest przegrana jeszcze.
No nie jest, ale no wiesz.
Stary, ja, zro ja zrobię hordę niewolników, żebyś ty w razie czego miał miecze. Dobra, zabudowywuj się i powiedz mi, czego ci potrzeba. Ja ci mogę tu wysłać pięćset złota.
Kamienie. Daję złoto.
E, kamienia potrzebujesz. Dobra, ja ci dam mm, pięćset złota. I dwieście kamienia.
Mi się dzieje... Patrzcie, co mi się dzieje w bazie, ja nie mam już bazy.
Attack.
Aha.
No ale to wiemy już od dobrej chwili.
To cześć, papa.
Kurwa, rzeczywiście, nie wiedziałem, że te lisze tam jeszcze żyją.
Ja potrzeb...
Się tam stało?
Myślałem, że je wytłukliśmy.
Nie, on, one zostały wytuknięte, ale typek wskrzesił, po czym i zamienił na liszy znowu.
No ja. No tak to wygląda.
Miał na to, miał na to pieniądze po prostu. Dobra, ja idę do twojej bazy, cześć.
Dobra, masz te święte słowo, Skowron? Czy budujesz, czy nie?
Mm, no robi się teraz dopiero budynek do Świętego Słowa. Znaczy nie budynek, tylko buff.
Kurwa, jak ja nawet nawet surowców.
Krychy potrzebuję teraz.
Daj mu dziadzior trochę, bo ty się wywaliłeś już. I nie strać bohatera, to będziesz nam wysyłał nowe surki. To jest do ugrania. Dobra, teraz tak, potrzebuję trzeciej ery, ponieważ...
Potrzebuję krychy.
Czekaj, dwieście, trzysta, czterysta, masz.
Dobra.
Dobra, teraz ja jeszcze wyślę ci... E, znaczy wyślę. Poprzyzywam mnóstwo szkieletów, żeby po prostu cokolwiek przytankowali, co?
Tą bazą coś ugrasz, on ci jakoś tam tej bazy mocno nie zwaste'ował z tego co widzę.
Kończyć was? Daj dwadzieścia minut.
dwadzieścia.
Research complete.
Już nie wspomnę o pieprzonych tych.
Ile brakuje?
Your buildings are under attack.
Znaczy ja już mam święte słowo zrobione. Jak coś, w razie czego jakoś, jakichś aniołków. Katedra się tam buduje, prawie już jest.
Dobra, ja potrzebuję jak najwięcej limit zwiększyć sobie. I tobie też zwiększę. Słuchaj, pobuduję ci mnóstwo galerii pod twoimi głównymi budynkami i ty po prostu je przejmiesz za chwilę, co?
No to będzie niezłe.
Dobra, buduj, przejmuj.
Your buildings are under attack.
Dobra, jest już trzecia era? Nie.
Podchodzi, podchodzi mroczny, podchodzi mroczny, uważaj SkowronV.
No kurwa.
Kurwa, dobra. Opa.
Po... Dobra, teraz zaczyna się taki moment, że tylko Skowron gra w R T S, a my gramy w R P G.
Tak. <laughs> Uwielbiam takie momenty.
Kurwa. Beznadziejnie tego bohatera straciłem, to jest najgorsze.
Dobra.
No, bohatera to było okej, ale tak to przewalone.
Wysyłam ci więcej krychy, Skowron. Ja nadal mam kopalnię u góry. What the fuck? Przed bazą jeszcze nie postawię świętego słowa. Kumplu, tylko u góry.
Aj.
Uważajcie, lecz, lecą orkowie, lecą orkowie, lecą szamani, uwaga.
Słuchaj, jeżeli to postawisz, to Shift O od razu.
Uwaga na szamanów.
Skowron. Nie wiem, czy anioły są dobrym
Your buildings are
No tak.
pomysłem.
under attack.
Nie chcę tego bagować, tak. Kurwa, zniszczył mnie, nie zauważyłem. A mogłem.
Dobra, wskrzeszę miecze, masz krychy. To chujada. Sakra się.
No niezła rzeźnia. Dobra.
No święte słowo to tylko może wyzerować, że tak to ujmę.
You need more crystals.
Krycha.
You need more crystals.
Dobra, wysyłam ci krychę.
Ja też ci wysyłam.
Your buildings are under attack. Your troops are under attack.
O kur...
Czekaj, bo się... O.
Dobra, mam pięć ogników.
Kurwa, nie mam budowników, którymi mogę postawić.
Jest...
Lagi mam straszne.
<laughs>
Your troops are under attack.
Dobra, za darmo miecze mogę respić z bagiem.
To prawda, dało się to ugrać.
O Jezu, jak to rzeźnie.
Ale...
Więcej szkiele... Więcej rycerzy! Znaczy mieczy więcej.
Krycha. No już dupa.
You need more. Your buildings are under attack.
Porobili. Spieprzyłem kompletnie temat. Zapomniałem o trzeciej erze. Za późno się dowiedziałem o orku. Mogłem to inaczej. Można było wybronić ten rush. Można było... Ja bym, ja gdybym zrobił pierwsze, co gdybym się skupił w stu procentach na trzeciej erze i bym posłał tam od razu chłopa, to by było na easy wybronione.
To było do zrobienia.
Przede wszystkim nie, nie, by, nie, nie mógłby zapętlać, nie robiłby nowych szkietów, bo ja bym od razu mu wszystkie trupy usuwałbym yy, kaplicą miecza. No tak bym miał limit, no jakby się te miecze nie pojawiały, to i tak by to dużo dało. A, ten w ogóle ta strata bohatera przez tego wilczego była do dupy strasznie.
<laughs> Kargockie wrota. God damn.
Your buildings are under attack.
Dobra, wychodzę.
Your base is
No szkoda trochę. No nieźle nas porobili.
Ale nie, najgorzej. No, ale wjechali, no. Ja już w sumie miałem duszki, tylko że no nie zdążyłem ich zbudować.
Ja spieprzyłem totalnie tymi rycerzami, nie zrobiłem nic, co powinienem był zrobić. Nie wiem, jakoś tak olałem to wszystko. <laughs> Jakoś tak przestałem się koncentrować. Mógł, tak naprawdę to by mi tutaj gra poszła dużo, dużo lepiej, gdybym zagrał rycerzami tak typowo, czyli po prostu rush czwartej ery, fokus na mieczach i aniołach. Gdybym <laughs> zagrał tak jak po staremu, to luz. A ja tam jakieś stajnie, jakichś rycerzy sobie myślę, a orków może rycerzami porobię, coś tego, a to <laughs> kurwa.
Bron, ale rycerzy się nie opłaca robić, dopóki nie ma
Ja
Jak to
pary.
restartuję, jestem.
Artur? Jak to, jak to tak?
Bo, bo, oni, bo oni ci robią pół roku.
Ja, jak to się stało, że Artur ze Skowronem
Tak.
Znaczy...
przegrali?
Tak, jak to się stało, że Artur nie ugrał tego?
No ja nie miałem jak obronić Rashu Liszy, aczkolwiek było to do
Bo powiem ci tak,
Wyobraź
zrobienia.
Enzo, składam reklamację, mam to wyjebane.
sobie. Mi się wydawało, że wszystko da się obronić.
No,
Dałoby się, gdybym nie zjebał.
no,
Gdybym z tym...
Ale co, co byście chcieli poczekać, co zabunkrować się katedrami? Ja wiedziałem, posłałem właśnie cztery lisze.
Żadne katedry tam, po prostu bym, wystarczyłoby, żebym nie zapomniał zrobić trzeciej ery, bym posłał tam chłopa jeszcze w momencie, jakbym trzeciej ery nie miał, żeby on już tam czekał. Ja bym tam zrobił tę kaplicę miecza i byłaby gitara.
no to było do obronienia.
Tak, tak, to byłoby ciężko. Bez tego raszu, mówmy się.
Bez tego
No,
Byłoby
ciężko, no.
szczerze, jakbyście nie zrobili tego rushu, jakbyśmy grali, jakbyśmy się wszyscy rozwijali, to byście tego nie wygrali po prostu.
ciężko. No nie, nie.
Dobra.
Ale ten...
Ja zaraz wrócę, tylko restartuję.
Tak czy siak, momencik, bo trzeba skończyć odcinek, zaraz sobie podyskutujemy. Drodzy Państwo, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się odcineczek podobał. Przepraszam, że taki krótki, że taki zlamiony, no ale no czasami trzeba innym, wiadomo, wygrać, lecz
Gorszy dzień.
Zdarza się najlepszym.
zdarza się najlepszym przegrać, tak jest. No co, dziękuję, pozdrawiam i polecam. A ze mną był oczywiście w drużynie pan Artur.
Który sobie poszedł chyba i pan Dziadzior.
Uciekł.
Który też chyba sobie uciekł. No, to na razie.
Gościnnie dołączył Enzo.
Pozdrawiam.
No. Gościnnie Enzo wbił do nas na Discorda, był w przeciwnej drużynie. Razem z Kronosem i Jorą. A za chwilkę gramy nexta pewnie, nie? No, na razie.